Hejka wszystkim na naszym kanale. Przychodzimy do Was z kolejnymi akcjami widzów, które obejrzymy wspólnie.
Hejka wszystkim, to już kolejny odcinek z serii Oglądamy akcje widzów. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę.
I z okazji tego oto filmu, jest to już trzeci film na naszym kanale, i wymyśliłam coś takiego, że zawsze jak będziemy nagrywać film z tej serii, będziemy dla Was przygotowywać konkurs. Klasycznie do wygrania jest bluza, bowi hoodie oraz po jednej sztuce.
Bowi
Jedna bluza trafi w czyjeś ręce oraz jedna koszulka. Żeby wziąć udział w konkursie, musicie obserwować nas na Instagramie, subować nasz kanał na YouTubie oraz musicie do mnie napisać wiadomość, że chcielibyście wygrać bluzę lub koszulkę, a ja wybiorę jedną osobę na podstawie komentarzy pod naszym filmem, która wygra. I za tydzień od opublikowania tego filmu przypniemy komentarz pod tym filmem, to jest wygrany.
I co, przechodzimy już do oglądania akcji.
Tak, przechodzimy do oglądania akcji, waszych akcji, widzowie. Układzik. Drifting. No pięknie.
No, troszkę jadu brakuje w kładzie, żeby tam polecieć bokiem, no ale...
A jak myślisz, jaka to była pojemność?
To była może jakaś dwusetka, albo jakaś 150. Bo ten kład wydaje się być dosyć duży.
Możesz napisać w komentarzu, jaka to była pojemność. Ale nieźle szedłeś bokiem. Znowu kładzik. Tylko tym razem zielony.
Honda.
Honda szybciej niż wygląda. Zielona trawka, to chyba w lecie, nie? Co powiesz?
Kto wie, kiedy to?
Jaka to pojemność?
Jakaś pewnie 500, albo mniejsza, bo jakiś taki dziwny cylinder jeszcze chłodzony powietrzem.
Wygląda na malutkiego.
Bardzo fajna muzyka, polecam.
<laughs> Wow!
O! Scheiße! Verflucht!
Aj! Ej, mi się nigdy takie coś nie przytrafiło.
I to jeszcze bez ochraniaczy chyba, bez żadnych spodni. O, ten motorek fajny. Jakiś Kawasaki chyba. Nie, nie, to pitbike, sorry.
Okej. Oglądamy.
Kurde, tam był jakiś bandyta. Nie wiem, czy to zauważyliście. Król Albanii. Aj! Bandito! <laughs>
Enduromati, pozdrawiamy.
W sumie to nie bandyta, tylko jakiś Arab. Enduro Arabu. Aj, nie.
Kurde, strzela z wydechu.
Kurde, ten zaraz błotnik się zapali.
Co to skarby? Jakieś turbo?
Jakiś turbo. Turbo doładowanie.
<laughs> Kolejny film przed nami.
No i co za motor?
To jest jakiś chiński KTM. No serio, to są stare plastiki KTM-a. Rama w sumie wygląda jak KTM-a też.
Może to KTM?
Ale nie, to nie KTM, bo widzę, że silnik jest schłodzony powietrzem. O, to znowu ten.
No. A czym jest chłodzony silnik KTM?
Cieczą.
Ale mam mądrego chłopaka.
Strasznie.
Uuu, nice. Bardzo duży ekran. Wow.
Kurde, tu już fantazja pobasiła.
No.
Prawie w nogę, prawie został przejechany.
Aj.
Ale żwir, nic mu się nie stało.
Ale... A, to jeszcze jest GoPro.
Tak kliknąłbyś se hamulec. Widzicie, tak to właśnie jest, jak się nie klika hamulca.
Będzie już tylko lepiej, mówię wam. Jak się nie wywalisz, to się nie nauczysz. Ale chyba po prostu za szybko.
Ale uderzenie, aż chyba kamerka się odpięła.
Za szybko. Za szybko. Ja się nie uczę tak szybko jeździć na kolo.
Kurde, dobrze poszedł.
No, przed dwusuwem.
No, bo jakaś hondzina czerwona.
Porządny motocykl.
B. Co to jest?
Wow!
Skuterocross.
Właśnie!
Kurde, jakiś Tajlandii.
Co to jest? Sztos, pozdrawiam serdecznie. To co to jest? Kurde, myślałam, że palenie gumy, a to jest chyba palenie silnika.
To jest tak zwany spalacz oleju.
Ale patrz, jaki fajny pomarańczowy cały.
No, a to są w ogóle plastiki od KTM, a rocznik 2017, tylko po prostu pitbike, przerobione do pitbike'a, takie malutkie. No serio. Co to za wielki dyfuzor, już go widzę tutaj, patrz jaki ogromny.
Przechodzimy. No!
3-sekundowy filmik, więc to będzie ciekawe. Szybkie, ale ciekawe. Jo, pier.
<laughs>
Chyba ja nie wiem, co z którego roku jest ten motor. Nie wiem, czy to jest jakaś 500? Tak.
To było dobre.
Dyfuzor jak w czołgu. Jeez. Kurde, to motor do tego w ogóle nawet nie obraca. Patrzcie, to koło się nie kręci. On to kręci na sprzęgle. I to jeszcze kład wyciąga.
O lol!
Dopiero teraz zobaczyłam tą wyciągarkę, czy tam linę.
Kurde, setka remont po tej jeździe dzisiaj, z tego wyjazdu. Właśnie ja dałem moją seteczkę do remontu, już jest remontowana. Po 20 godzinach, także szajse.
To się ciesz.
Cieszę się, no, że już jest zrobiona.
Leśne przygody.
O!
Wow, wow.
Wystrzałowy rider. To był tak zwany. Zrobił wystrzał.
Bez dźwięku, jakiś filmik.
Oj!
Aj.
Double crash.
No. Jeszcze raz zobaczmy to.
Chyba nie wyrobił na lodzie. Ty no, rzeczywiście, lód się nie załamał i go zmieliło.
No.
To było good.
Długa prosta.
To było tak zwane power wheelie.
W lesie, Boże, w zimie.
Ty, tu jest nowa dęba.
Wow. Tak?
No. Weź to cofnij. To jest ten pierwszy skok, a to jest ten drugi. A widzisz, ale ludzi było w ogóle.
No, ale zima.
No, ale wyjeżdżone, fajnie.
No, jeszcze raz muszę.
A Jezus Maria, ale błąd Boruca. Tutaj zrobił tak pod whipa, widzicie, dosłownie przed samą hopą skręcił kierownicą w prawo i przez to go tak rzuciło na bok. Widzisz to? Patrz.
No.
O taki delikatny ruch w prawo i już tak go zwiało na bok.
Mam nadzieję, że nic się nie stało. Wow! Wow!
Ajajaj! I dupa do wymiana.
To chyba jakiś nowy targ, jak takie kamienie.
Czekajcie, co to za motor? KTM. Pewnie jakaś 300. Kurde, chyba trzeba by było większą prędkość, żeby tam doskoczyć. Ale zacz.
Ale było blisko.
Ale uciekają śmiesznie z góry, patrz. <laughs> I uciekają w dół.
<laughs>
<laughs> Ale uciekają fajnie.
Wow, wow! Bardzo dużo wypadków dzisiaj.
O, jeszcze bez rękawiczek. <laughs> Fajne jest uczucie, jak się tak dzieje.
Co to jest?
W ogóle nie wiem, czy widzisz, ale motor gdzieś zniknął. Nie ma go. Patrz. Nie ma motoru po upadku. Widzisz? Nie ma go. A tam jest chyba...
Ale co to jest to?
No, trawa.
Okej. Ej, mega dużo wypadków w dzisiejszym odcinku.
No, w święta was poniosło widocznie. Tak po tych świętach chcieliście się wyżyć.
Łąka i MRF, co się stanie?
Aj! I dupa wykrzywiona. O, już patrz, już widać nawet na tej tą fałdę, co ma Madas, widzisz? Fałda i normalnie teraz już jest chopper pitbike. Trzeba go prostować.
<laughs> No pokaż, pokaż.
To jest chopper Madasa. O, mówiłem?
Wydech aż chyba wypadł, kurde, z rury. Tak jest w górę.
Ej, same filmiki typu 6 sekund, 4 sekundy.
O!
Wow, nice.
To był ładny corner. Aj! Kurde, liście są jednak zdradzieckie.
No, bardzo. Ja nie lubię bardzo jeździć po liściach, a ty?
I to bez różnicy.
Serio?
No. O kurde.
Jezus, co to się stało?
No tak wciąga właśnie, tak wciąga, jak jest tak miękko i za ostry wyjazd.
Chyba był też za bardzo w przód, powinien być bardziej do tyłu.
Nie wiem, czy dałoby się być aż tak w przód, żeby tego uniknąć.
No nie wiem.
Przy takiej prędkości i takim stromym wzniesieniu. <laughs>
<laughs>
Komentator się spisał. To był tak zwany pivot w przyspieszonym tempie. Dobrze, motorowi nic się nie stało, bo piasek.
Pięknie.
<laughs> I ta podnieta, że nagrali. Ale wyglądało to dobrze. Ja nie wiem, czy to w ogóle nie jest u nas.
Właśnie ja też nie wiem, czy to w ogóle nie jest coś, co mi kiedyś Kajos pokazał.
To jest na Matysie. Nie, to nie jest od Kajosa.
To nie jest Krzychu?
Na pewno nie.
Widziałam dokładnie taki sam filmik kiedyś.
Inny to był filmik.
Ale biegnie do motoru.
Zajebiście. Paliwo się wylewa, paliwo się wylewa. Przydałby się jeszcze... Co to? To jakiś pniak czy co?
Nie, po prostu wjechał w drzewo.
No nie, nie wjechał właśnie w drzewo. Wjechał pomiędzy nie i zahamował w ostatniej chwili. To było tak zwane nieplanowane stopi.
Ale nie wyglądało to jakoś bardzo groźnie.
No. Zajebiście. Co to jest, jakiś mus? Czy to dętka rozwalona? Łapy nie ma chyba. No kurde, śmiesznie, to jakby jeździć na spalonym sprzęgle. Trochę.
<laughs> No ja się na tym nie znam.
No, skrabik się nie zna, więc wiecie. Ale ciekawe, ciekawe, nie widziałem nigdy czegoś takiego chyba.
Znowu przyszła zima.
I motorynka. Ale zajebiście. I to jest chyba jeszcze prawdziwa motorynka, bo widzę, że kształt silnika jest jak w Simpsonie.
Ej, motorynki są takie fajne.
No, fajnie się jeździ motorynką, ale ten w śniegu chyba nie bardzo.
Ale co, motorynka to jest taki motorek dla małych dzieci?
Torino. No, ale duzi też mogą jeździć, jak są kozakami. Rzeszów, tabliczka. Ty, ja wiem, gdzie to jest nawet.
Na tej białej?
Tak, to jest u Kajosa na Matysówce.
<laughs> Okej, ja no ma ten sum.
Wow!
No tutaj przy Power Wheelie Crash mógłby skończyć się naprawdę niebezpiecznie.
Ja nie lubię takich wheelie. Powiem wam szczerze, ja lubię takie, wiecie, z balansem, wolne. Okej, mordeczki, to już tyle filmików. Pokazaliśmy wam najciekawsze, jak dla nas, wasze akcje. I mamy nadzieję, że wam się podobało. Nam na pewno się podobało.
Mi się podobały filmiki, dużo crashy, podobał mi się whip z Nowej Dęby. Wiecie jak to jest, trzeba próbować i się powoli uczyć. Ale warto nie przesadzić, żeby nie złamać sobie czegoś i nie iść na przymusową przerwę z powodu jakiegoś złamania.
Dokładnie tak.
Miejcie to na uwadze.
Więc wheelie lepiej uczyć się troszkę wolniej, moim zdaniem. I z hamulcem zawsze.
W każdej tej sytuacji, nawet niektóre tak powoli to się działo, że nie wiem, trwało na przykład z 2 sekundy albo 3, zanim on w ogóle doszedł do tego momentu, ale już wiedział, że niego tego nie opanuje, a to wystarczyłoby tylko cyknąć hamulcem i nic by się nie stało.
Jest mordeczki, także dziękujemy, że nas oglądaliście. Mamy nadzieję, że podobał wam się film. Pamiętajcie o konkursie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!